Hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Cię na nowy daily vlog. E, bardzo krótko, bardzo szybko, bo jestem spóźniona. Ogólnie, mm, z racji, że jest bardzo późno, za piętnaście ósma. Zrobię dzisiaj owsiankę w mikrofali, spróbuję pierwszy raz, mam nadzieję, że mi wyjdzie, że będzie w miarę dobra. Em, I muszę zrobić jeszcze szybko drugie śniadanie na uniwersytet, jakiś lunch, bo będę tam do piętnastej, szesnastej. Em, z racji, że dzisiaj strasznie wieje i strasznie jest deszcz, to ja bieram autobus, to już wczoraj stwierdziłam, dlatego wstałam później. Bo ogólnie jest to coś, nie wiem, jakiś tam, coś tam ciara, jakoś tak. Dobra, ja szybko lecę, bo się spóźnię. Pa, pa. Sprawdzałam jeszcze z maila z nadzieją, że może odwołali mi zajęcia, bo wiem, że dużej części osób odwołali wczoraj zajęcia, znaczy na dzisiaj, ale to, były, to są wykłady, tylko odwołali, ćwiczeń nikt nie odwołał, bo to ćwiczenia są co dwa tygodnie najczęściej, więc lecę na uniwersytet, znaczy pierwsze muszę zjeść przed ósmą, więc mój timing jest dość dobry. Się pośpieszyłam naprawdę i jestem w szoku. I będę próbowała moją owsiankę z mikrofali. Zobaczymy, czy jest dobra, czy nie. Patrzcie. Tak to wygląda, więc w sumie jakbym dała jakieś owoce, ale nie mam czasu nic kroić, to by wyglądałoby to lepiej. Mam tutaj masło orzechowe i dżem, więc już próbuję, już kosztuję i zobaczymy. Ok, więc próbuję mojej owsianki z mikrofali. Zobaczymy, czy jest dobra, czy nie. Hmm. Jest dobra. Wiadomo, nasza w Polsce taka prawdziwa gotowana jest o wiele, o wiele lepsza. Ale tu, jak na jakieś danie w cztery minuty zrobione, to jest dobra. Więc lecę jeść. No. Nie różni się niczym od tego, co wczoraj gotowałam mm, na, na gazie. No to tylko, że to jest ten sam owies. No ale trudno, kupiłam taką, to kupiłam taką, teraz taką muszę zjeść. I na koniec piję kawę. Znaczy, nie czuję się zmęczona, ale wiem, że poczuję się zmęczona za chwilę, więc mam nadzieję, że sama ta myśl, że wypiłam kawę, to mi coś pomoże. Ogólnie kawa mnie nie pobudza, tylko sprawia, że później w nocy nie mogę spać kolejne godziny i tyle. Ale mam nadzieję, że właśnie jak wypiję, to nie zasnę, bo spałam dzisiaj niecałe cztery godziny. Poszłam bardzo późno spać, a później nie mogłam <laughs> spać. No, ale musiałam zrobić kilka rzeczy, więc no. Dobra, mam piętnaście minut do autobusu, w sumie osiemnaście. To mam trzy minuty na przystanek, więc na spokojnie mam bardzo dużo czasu. Yy, I prawie przestało padać, jak mam iść, więc się cieszę mega. Do zobaczenia już na uczelni. Pa, pa.
Okej, ja właśnie idę na autobus. Trochę czuję się jak w Polsce, bo przyjemne stukanie deszczu o ten, o parasol jak na razie. Nie ma ulewy, więc jest spoko. I cóż, lecę. Mam nadzieję, że się nie spóźnię, że w dobrym trafię. Pa, pa. I w sumie miałam jechać prosto do domu, coś zjeść, ale stwierdziłam, że jeszcze muszę iść do sklepu po jakieś warzywa, bo bardzo mało jem tu warzyw, więc stwierdziłam, że chcę kupić sobie albo jakąś brokułę, albo w sumie nawet nie wiem co, ale po prostu idę po jakieś warzywa, żeby jeść w miarę zdrowo. I dzisiaj to była ogromna ulewa, w ogóle był śnieg przez godzinę, mimo tego, że to było dodatnie, to taka przyszła e, zawieć, zamieć śnieżna, że wszystko było białe przez godzinę. Nawet ludzie lepili bałwany, są zdjęcia różne i po prostu wow. Całe szczęście wtedy byłam na zajęciach w sali, miałam ćwiczenia i w ogóle też dużo osób dzisiaj miało odwołane zajęcia, ale nie ja. E, po prostu patrzyliśmy przez okno i nie dowierzaliśmy, co się dzieje. E, nawet nasze ćwiczenia popatrzeć i patrzeć, co tam się dzieje. Dobra, ja już dochodzę do sklepu, więc pa. Myślę, że dużo do was nie powiem, bo pewnie i tak nie usłyszycie, co mówię, bo strasznie, ale to strasznie wieje. I mam wrażenie, że za chwilę będzie kolejna fala śniegu. Już nie rozpoznałam, z której strony tutaj przychodzi deszcz, śnieg, a z której nie. Ale tak kropuje powoli. A ja byłam na zakupach i się cieszę, że kupiłam same słodycze, chciałam powiedzieć. Same warzywa, więc jestem dumna z siebie. I jeden sos, jakiś na próbę, teraz nie Barilla, tylko inny. I coś z jakiś owoc też kupiłam. Okej, więc szybko, szybko wam pokażę, co kupiłam. Kupiłam dzisiaj ziemniaki. W ogóle pierwszy raz kupowałam ziemniaki w sklepie, tak? Zawsze mamy takie prawdziwe z gruntu, no ale cóż, pierwszy raz, jakieś takie czerwone. E, bardzo lubię je w Polsce, zobaczymy, czy to też lubię. Kupiłam czosnek, bo stwierdziłam, że muszę coś na odporność brać, znaczy jeść. E, pięć pomarańczy za jedno euro, pięć jabłek za jedno euro, mega twarde awokado. Na próbę zobaczę, czy się zmiękczy po tygodniu, bo wcześniej nie kupowałam tak twardego, ale za pięćdziesiąt eurocentów. Sałatę za jedno euro, bo trzeba coś zdrowego jeść. Brokułego mi się zachciało, bo za około dwa euro, dwa pięćdziesiąt jakoś tak. I tak, um, taki ten organiczny um, sos do e, pasty, więc zobaczymy, czy będzie dobry, czy nie. Za dwa czterdzieści euro chyba. I tak to są wszystkie moje zakupy, a ja właśnie lecę robić obiad z brokuły, z tego sosu i z trochę ilością makaronu, więc lecę. Hejo, już jest dużo, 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 ale to dużo, dużo później, bo jest już godzina o dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć. Nawet nie wiedziałam, że już jest tak późno. Czytam właśnie Zmierzch, jestem na siedemdziesiątej stronie, zaczęłam dzisiaj na uczelni. Um, specjalnie wzięłam tę książkę, bo wiem, że słownictwo jest proste, wiem, że takie normalne, tylko codzienne, dlatego na początek chcę zabrać proste książki, a później może coś bardziej, coś czego nie znam. O, tak, tak powiedzmy, więc na początek to co jest łatwe. E, ja właśnie czytam i pewnie się pójdę wcześniej spać, bo bardzo mało spałam dzisiaj, ale o dziwo, tylko ziewałam, nie chciało mi się bardzo spać, więc jest dobrze. Mm, no i cóż, ja lecę czytać dalej, bo wciągnęło mnie, ale oczy mi się powoli zamykają, więc pewnie tak jeszcze godzinka i <laughs> będę już nynać, bo nie widzę innego wyjścia. W sumie nie mam pojęcia, czy to będzie końcówka tego vloga. Jak tak, to dziękuję bardzo za oglądanie. Jak się Wam podobało, to wiecie, tam jest taki mały przycisk. I jak chcecie znowu coś dłużej, no to tam też jest taki inny przycisk, <laughs> więc możecie. Um, a jeżeli to będzie kontynuacja jutro, bo nie wiem, a jak chcę zmienić trochę moją wizję, to zobaczymy, to się zobaczymy jutro, a jak nie, to się zobaczymy i tak jutro. <laughs> Nieważne. Więc baju baju. Ja lecę czytać. I tak tu cały czas teraz. No cóż, ma tu więcej śniegu niż w Polsce, wam powiem. Jestem w szoku. Jest dzisiaj wtorek, a ja mam wtorki wolne, więc leżę w moim łóżku. Jak widzicie, jest prawie dwunasta. E, nie no, po jedenastej chyba jest. Nieważne. Ja właśnie skończyłam jeść śniadanie, pyszną owsiankę z mikrofali, ale dobra, nieważne. Um, zrobiłam kilka, rozpisałam sobie kilka rzeczy, które bym chciała zrobić. I teraz właśnie czytam książkę. A jak poczytam pewnie z pół godziny, z godziny, może z dwie. Później muszę zrobić zadanie na marketing, e, zrobić zadanie na Writing for New Media i dużo mam tych zadań. Ale jakoś tak, jak jestem w łóżku, jak jestem tutaj w domu, na mieszkaniu, to nie mogę się zmobilizować, żeby się uczyć, ale znowu jak jestem na uczelni, to tam tylko się uczę, więc e, jutro będzie cały dzień z nauką, w czwartek pewnie też, w piątek pewnie też, <laughs> bo tam mi się o wiele łatwiej skupić. Dobra, a ja właśnie wracam do czytania książki. Wiecie, trzeba rozwijać swoje słownictwo w języku angielskim, nie tylko mówić, nie tylko słuchać, nie, nie tylko słuchać, nie tylko mówić, ale również i czytać. Więc wszystko trzeba skomplikować, razem połączyć i wtedy będzie dobry efekt. I ja lecę czytać. Pa, pa!
Okej, ja właśnie jestem w kuchni, w ogóle wyszło słońce, jest przepięknie, przed chwilą padał śnieg, grad z deszczem. Wszystko naraz, oczywiście wieje cały czas, ale jest słoneczko. Więc jestem zachwycona, ja jestem szczęśliwa, jak widzę słońce, od razu mam lepszy humor. A teraz przyszłam tutaj na dół, na, do kuchni, żeby zrobić sobie jakiś lunch. Myślę, że to będzie sałatka z sosem greckim, do tego będzie pomidor i chyba marchewka, może awokado, ale nie wiem, czy jest zrałe, czy jest niezrałe, bo wczoraj kupiłam bardzo twarde awokado, więc raczej jeszcze nie, nie dokwitło, nie dorosło, raczej jeszcze nie dojrzało, więc e, zobaczymy, z czym tą sałatkę zjem, ale chcę zjeść sałatkę, coś na lekko, delikatnie, a później pewnie za około dwie godziny, trzy zjem już taki obiad jakiś większy, em, więc tak, idę coś jeść, bo jestem już bardzo głodna i oczywiście będę robiła sobie herbatkę, bo herbata to podstawa mojego, mojej egzystencji. Uwielbiam pić herbatę, zawsze, wszędzie, cały czas. Więc dobra, ja lecę już coś jeść, bo ym, no. O, może ze serem sobie zjem, bo w sumie tu jest tarka, więc mogłabym zjeść ze serem sałatkę. Więc zobaczymy, co wymyślę. Lecimy. W ogóle popatrzę, co mam w lodówce, od tego zawsze trzeba zaczynać myślenie. Okej, tutaj jest moja półka i myślę, że e, wezmę trochę tego sera, cheddara. Tu mam sałatkę, jakieś pomidory, do tego, do tego pójdzie pomidor i myślę, że marchewka. Aha, no tak. I do tego może ten serek brie. Więc tak. Więc moją sałatkę dzisiaj będę przygotowywała z tych rzeczy, jak widzicie, czyli z sałaty wło- włoskiej, z serka brie, z pomidorkiem, chyba z marchewką i może z tym zobaczymy, czy będę chciała mieszać, czy nie. Więc lecę przygotowywać moją, mój lunch.
Okej, mój lunch dzisiaj jeszcze prezentuje się tak, jestem z niego bardzo dumna, bardzo mi się podoba. I już zabieram się za jedzenie, tak jak wcześniej powiedziałam, jest to sałata, marchewka, pomidor, sos grecki, do tego jest ser cheddar i ser brie. Więc zabieram się za jedzenie, bo jestem już mega głodna, a jak to widzę, to się po prostu nie mogę powstrzymać, <laughs> więc lecimy z moim lunchem. E, ja dopiero co wstałam, więc jeszcze jest ciężko. <laughs> E, właśnie przygotowuję sobie lunch i śniadanie. Mm. Tylko nie wiem co. Dzisiaj chyba będzie jajko. Na słono mi się tak jakoś zachciało. Więc zrobię szybko, bo muszę się pośpieszyć, bo mam mało czasu dzisiaj. Bardzo późno wstałam, już jest za pięć ósma, a za pół godziny mam autobus, więc nie mogę spóźnić, więc lecę. Okej, ja właśnie wychodzę z domu po pysznym śniadanku. Miałam pyszną jajecznicę, w ogóle wyszła mi naprawdę bardzo dobra. I ten chleb podpiekłam sodowy i też nawet był w miarę dobry, więc się aż dziwię. A ja teraz lecę na autobus, bo mam za chwilkę. Hejo, ja kolejny raz jestem w bibliotece, czyli w moim ulubionym miejscu. Właśnie zabieram się za moje zadanie z marketingu, nie mogę się doczekać. Lecę go robić i tak, znowu się uczę, ale strasznie mi się chce spać i myślę, czy nie iść sobie kupić kawę, żeby się troszkę obudzić. Już jeden piłam rano, ale mi nie pomogło w ogóle. Nawet to psychiczne nastawienie, że piłam kawę, mi nie pomogło, bo strasznie ziewałam na pierwszym wykładzie. A za trzy godziny mam kolejny i później mam tutorial pierwszy mój, więc chciałabym w miarę myśleć, żeby w miarę rozumieć, co do mnie mówią, bo dzisiaj po prostu się wyłączałam na wykładzie. To też bardzo mi się zdarzało, jak byłam niewyspana, też się wyłączałam, ale to jak się wyłączę, to później jak wrócę, to nie wiem, co się dzieje dalej, więc było źle. Ale no cóż, każdy tak ma. Nie mogłam spać w nocy w ogóle, totalnie nic. Spałam kilka godzin, nie wiem, może trzy cztery godziny, jak nie mniej nawet. A ja później jestem nie do życia. No ale takie życie, nie do życia. <laughs> Więc do zobaczenia później. Hejo, jest pół do szóstej i ja właśnie wróciłam do domu na mieszkanie. Poszłam jeszcze na zakupy do sklepu polskiego, bo chciałam kupić śmietankę owsianską, która mi się już powoli kończy do kawy. Bo coś czuję, że dzisiaj nie wytrzymam bez drugiej kawy. Wypiłam rano, ale to mi nic nie pomogło i <laughs> będę musiała wypić drugą. Było, kupiłam też zioła prowansalskie i pieprz czarny, nareszcie czarny, a nie czarny z cytryną. Kupiłam też małą kiełbaskę, bo mi się zachciało troszkę mięska.
Śmietankę, jak mówię. Aha, ta kiełbaska pachnie, czuję, mimo kataru nią czuję. I kupiłam moją ulubioną rzecz z Polski, czyli moją kaszę machas, groszek, grzyb leśny, tymianek. To jest przepyszne. Jutro to będę mieć na lunch do, na uczelnię. Już się nie mogę doczekać. A ja teraz właśnie robię sobie kawę mm, i sałatkę na kolację, bo na lunch miałam makaron, więc teraz sałatkę, żeby coś było lekkiego na żołądek. Więc chyba dzisiaj sałatka będzie z kiełbaską. Lecę robić. Zgadnijcie, co zrobiłam. Chciałam zrobić coffee brew, czy jakoś tak to się mówi, czyli kawę parzoną na zimno. Tylko to się pije dwanaście godzin później. Nie zauważyłam, że się czajnik nie włączył. Poszłam do ubikacji, wzięłam czajnik, zalałam kawę i myślałam, czemu mi się nie parzy. Też tak macie? Ja po prostu, nie wiem, dzisiaj nie myślę. Uff. Zalałam kawę zimną wodą. Inteligencja tylko Iwona. Po prostu genialnie. Więc teraz lecę zrobić, żeby była ciepła woda. Ogólnie próbuję się od kilku godzin motywować, żeby napisać zapowiedź meczu. Ale nie myślcie, że specjalnie to robię. Znaczy, trochę tak, ale robię to dlatego, że mam bardzo mało informacji i próbowałam już znaleźć więcej informacji na ten temat, ale nie mogę znaleźć takich informacji i przez to się stresuję. I przez to tego nie piszę, przez to to odkładam. W sumie już chce mi się spać, jest dziesiąta. Muszę to napisać na jutro, więc zabieram się w końcu za to, żeby to napisać. I myślę o jednej z rzeczy na wakacje, ale nie wiem, czy to się uda, czy się nie uda. Jestem już tak zmęczona, że po prostu najchętniej bym poszła spać, ale w sumie to czytam książkę, czytam Zmierzch, jestem już pod koniec. Czytam w ciągu trzech dni. Po prostu wow. Ale się mega cieszę, bo to roz... dzięki temu rozbudowuję moje słownictwo i też moją pewność siebie bardziej w angielskim. A dzisiaj miałam fajny dzień, dzisiaj miałam pierwszy tutorial z marketingu, gdzie trochę nie rozumiałam, co do mnie mówił jeden koleś. Byłam w grupie w cztery osoby, trójka była z Irlandii, oni studiują tutaj biznes, ja jedyna z Erasmusa. I chłopak tak szybko mówił i tak wszystko skracał, że jak pierwszy zapytał się mnie, czy może tutaj usiąść, czy jest wolne, nie, czy jest zajęte. Ja powiedziałam, że tak, że jest wolne i że może usiąść. A on do mnie powtórzył, bo ani ja go nie zrozumiałam, ani on mnie nie zrozumiał. Mm. I później poprosiłam go, żeby mówił wolniej. Nie mówił wolniej, mówił jeszcze szybciej chyba. Ale wszystko było później w porządku, mało co mówiłam, ale nieważne. Ale. E, dobra, a teraz lecę się w końcu uczyć i czytać książkę. Tak na spokojnie. Jutro mam na dziewiątą na zajęcia, mam pierwszy tutorial z innych zajęć, więc się nie mogę doczekać. A na zewnątrz dzieje się Armagedon. Po prostu wieje, leje.
Dobrze, że tam teraz nie muszę być. A miałam być na zewnątrz właśnie, ale nie mam dwudziestu jeden lat, więc nie mogę być. <laughs> E, dobra, nieważne. Jak wam się podobało, to wiecie. I cóż, zapraszam jutro na kolejny daily vlog albo na inny filmik, jeszcze nie wiem, co tam będzie w planie. I cóż, do zobaczenia. Jak się wam podobało, to zostańcie ze mną dłużej i tak, pa pa.